Cześć, witam Was. Dzisiaj dalej otwieramy Panini Euro 2016. Dzisiaj otworzymy sobie dużą puszkę kolekcjonera, moją już drugą taką puszkę. W pierwszej puszce trafiłem naprawdę mega karty, także postanowiłem, że kupię sobie właśnie drugą taką puszkę i sobie ją teraz otworzymy. Taka puszka 45 zł kosztuje, zawiera 10 saszetek, a także 3 karty limitowane. Jak widzicie, ta puszka jest bez folii, bo właściwie zacząłem ją przed chwileczką otwierać, a zauważyłem, że po prostu nie włączyłem nagrywania, ale na szczęście jeszcze nic nie otworzyłem, także sobie zaraz ją tu otworzymy. No i moi drodzy, tutaj mam tą pierwszą dużą puszkę, no i możecie zauważyć właśnie, że te puszki są w dwóch różnych rodzajach, bo ta pierwsza jest cała niebieska, jak widzicie, natomiast ta, którą teraz otworzymy, jest tu również niebieska, a tu ma takie półkole czerwone, ale moi drodzy, to te puszki są identyczne, one się niczym nie różnią, także nie ma absolutnie różnicy, że jedna jest lepsza, czy druga gorsza, bo właściwie jedno i to samo to jest, także sobie przejdziemy do otworzenia tej puszki, no i zobaczymy, co my tu mamy. Tu u góry mamy trzy limitki i moi drodzy, dwie limitki w każdej takiej puszce są takie same. Jest to Cristiano Ronaldo Shiny, a także Robert Lewandowski Hero. To są te dwie karty, moje powtórki, także jakby ktoś chciał, to niech pisze, na pewno się wymienimy. No a tu mamy jeszcze limitkę Hazarda. Jest to limitka Classic, której nie miałem, także ta limitka wpada. Te dwie pójdą na wymianę, także jakby ktoś chciał, to zapraszam. No i moi drodzy, mamy saszetki. Saszetek jest 10, to znaczy powinno być 10, a ile jest, to za chwileczkę zobaczymy. Puszkę sobie damy tutaj na bok. I mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Także wszystko się tutaj zgadza, jeżeli chodzi o liczbę tych saszetek. 4 saszetki z Millerem mamy. Mamy również 3 saszetki z Bale'em oraz 3 z Hazardem, także zaczynamy. Chciałbym to jakoś szybko w miarę otworzyć, żeby jeszcze dzisiaj wam ten odcinek wrzucić. Juan Fran, Lichtsteiner, Hubocan, Brady. I mamy tak. O, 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 proszę, legenda Iker Casillas. Moja powtórka. Szkoda, że nie Robbie Keane, bo mi go właśnie brakuje, ale ta karta pójdzie na pewno na wymianę. Także już naprawdę świetna karta wpadła, także te puszki chyba są najlepsze, jeżeli chodzi o zawartość kart. Tu mamy jeszcze logo Belgii, to jest chyba moja powtórka. Także lecimy dalej. No, legenda, fajna karta. Przyda się na pewno na jakieś wymianki. Sigurdsson, Podolski, Carvalho, Hoban. I mamy tak, Game Changer Ozjaków, moja powtórka. I Passion and Pride z Węgier. Nie kojarzę, żebym go miał, także nawet fajnie. No ale już tych powtórek mam sporo, także zacząłem właśnie wymiany. Jakby ktoś chciał, to zapraszam na mojego last stickera, w opisie będziecie mieć link. Kadar, a więc piłkarz Lecha Poznań, Sissoko, Krawiec, Hazard i mamy tak. Jest, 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 Friends and Foes, Pogba i Lichtsteiner, moja chyba już trzecia powtórka tej karty, także pójdzie na wymiankę, no ale jak widzicie, legenda Friends and Foes, naprawdę te puszki są magiczne, także polecam wam je kupować. Tu jeszcze mamy Top Jouera Juszczaka, chyba go nie miałem, także naprawdę super. Lecimy dalej. Kadlec, Mandżukić. Dalej mamy Milika, Golmaszynę. No, bazówki to już mam skompletowane, także na to nie będziemy zwracać uwagi. Kasami. I tu mamy tak. Wow! Wow, wow, wow. Invent Event Zlatan Ibrahimowicz. Nie miałem go. Karta po prostu przepiękna. Także no, puszka, puszka niesamowita. Zwróciła się już chyba Kukeli. No a my mamy jeszcze ile? 6 saszetek do otwarcia. No, może tu jeszcze coś naprawdę pięknego wpaść. Także zobaczymy. Baird, Pique, Coentrao, Durica, Game Changer, Eder, powtórka, Logowali. Chyba go nie miałem. No jeszcze 5 saszetek, także no trzeba trochę przyspieszyć, bo nie chciałbym też, żeby ten filmik był jakoś nie wiadomo jak długi. Klein, Brozović, Dzemaili, Walters. I mamy tak, Next Generation Williams i Williams z Walii, powtóreczka i Goalstopper Cech. Chyba go nie miałem, bo nie kojarzę właśnie.
Czecha. 4 saszetki zostały nam do otwarcia. No 6 minut, także nawet całkiem nieźle. Darmian, McLaughlin, Kokorin, Cedric i mamy tak. Defensive Rock Ignaszewicz. A więc, moi drodzy, moja powtórka. I jeszcze key player Ramsey, czyli bazówka. Lecimy jeszcze 3 saszetki do końca. Özil, Predl, Sidorczuk, Denisow i mamy tak. One to Watch Szatow. Nie wiem, czy go nie mam, chyba go nie mam, także musiałbym sprawdzić. Inan. Jeszcze dwie saszetki zostały. O, będzie coś fajnego. Będzie coś fajnego. Konoplianka, Diara, Hulahan, Gunter, Darida i mamy tak. UEFA, to znaczy ten, tak zwana karta Teams, czyli potrójne logo numer 7. I się bardzo cieszę, bo miałem jedynkę, czwóreczkę, szóstkę i ósemkę, a siódemki jeszcze nie miałem, także super. Kolejna fajna karta wpada mi do albumu. No i ostatnia saszetka, 7 minut, także szybko ją sobie otworzymy, żeby też nie był jakiś nie wiadomo jak długi odcinek. Juhasz, Krejci, Doćkal, Antonsson i mamy tak. Making History North Island. Mam skompletowane, także to jest powtórka. I tu mamy jeszcze Eleven z Belgii, chyba nie, to jest powtórka moja, chociaż nie kojarzę, także musiałbym sprawdzić. Także moi drodzy, tak by ten odcinek wyglądał. Naprawdę te puszki są niesamowite. Z najlepszych kart trafiliśmy Teams, Inventiveness, Ibrahimowicz, Friends and Foes i Legendę Casillasa. Te dwie karty to są powtórki, także pójdą na wymianę, jakby ktoś chciał. No i też dwie powtórki to są to znaczy ta limitka Hero Lewandowskiego i limitka Shiny Ronaldo. Także jakby ktoś chciał, to niech pisze, chętnie się wymienię. No ta karta limitka Hazarda mi wpadła. Także moi drodzy, puszka naprawdę niesamowita i każdemu polecam sobie taką dużą puszkę kupić, bo jak widzicie, no wpadają w nich rzeczywiście najlepsze karty. Także trzymajcie się, do jutra, do następnego odcinka. Cześć!